Serwis informacyjny dwudziestego piątego czerwca. Edyta Nawrocka, witam Państwa, zapraszam. Rano w dwóch gminach powiatu wałbrzyskiego ogłoszone zostało pogotowie przeciwpowodziowe. Automatycznie zostało ono ogłoszone także w całym powiecie.
Automatycznie zostało ono ogłoszone także w całym powiecie. Pogotowie przeciwpowodziowe w Starych Bogaczowicach zostało ogłoszone już po raz trzeci w tym miesiącu. Na rzece Strzegomka w Chwaliszowie został przekroczony poziom alarmowy. Doszło do podtopienia dróg powiatowych i wojewódzkich. Trwa zabezpieczanie posesji, by nie zostały zalane. W Dziećmorowicach został zapchany przepust przy ulicy Strumykowej, a w Kowalowej koło Mieroszowa pęknięty konar spowodował ograniczenia w ruchu.
Starosta wałbrzyski Józef Piksa ogłosił pogotowie przeciwpowodziowe dla całego powiatu wałbrzyskiego dzisiaj o godzinie dziewiątej. Godzinę wcześniej, czyli o ósmej, taką samą decyzję podjęli pan wójt Starych Bogaczowic Leszek Świętalski i pani burmistrz Głuszycy Alicja Ogorzelec. To skutkuje automatycznym ogłoszeniem pogotowia dla całego powiatu, jeżeli dwie gminy zdecydują się na taki krok. W tej chwili monitorujemy stan rzek. W przypadku gminy Głuszycy Bystrzyca osiągnęła bardzo wysoki poziom. W przypadku rzeki Strzegomka w miejscowości Chwaliszów w gminie Czarny Bór to już jest poziom alarmowy trzydzieści centymetrów. Zosta-, wylewa staw w Olszyńcu, zostały podtopione drogi powiatowe i wojewódzkie na terenie całego powiatu. W tej chwili monitorujemy sprawę.
Pogotowie przeciwpowodziowe w regionie ogłosił także burmistrz Świebodzic Bogdan Kożuchowicz. Intensywne opady deszczu spowodowały gwałtowne wezbranie rzeki Pełcznicy, głównie w dzielnicy Ciernie. Stan wody przekroczył dwa metry. Duża ilość wody daje się we znaki także mieszkańcom Wałbrzycha. Na ulicy jedenastego listopada woda zaczęła wylewać się ze studzienek kanalizacyjnych, powodując pewne utrudnienia w ruchu pojazdów. Droga nie została wprawdzie zamknięta, ale kierowcy powinni zachować ostrożność. Zamknięte natomiast zostały ulice Starachowicka i Drugiej Armii. Na Starachowickiej doszło do osunięcia ziemi na odcinku dwudziestu metrów od strony ulicy Reja. Ta droga ma być zamknięta do odwołania. Ulica Drugiej Armii została otwarta po dwóch godzinach, po tym jak strażacy wypompowali wodę. Prognozy pogody nie napawają optymizmem, ponieważ opady mają utrzymać się jeszcze przez cały jutrzejszy dzień, choć nie powinny być bardzo intensywne.
W Zamku Książ odbyła się konferencja Przedsiębiorcy na Dolnym Śląsku, Przedsiębiorcy w kraju, szanse i wyzwania. Polska Konfederacja Pracodawców Prywatnych Lewiatan przedstawiła podczas niej czarną listę barier dla rozwoju przedsiębiorczości.
Była to jedna z konferencji, na których Lewiatan podsumował swój projekt dotyczący łamania barier pomiędzy administracją a przedsiębiorcami. Projekt ma także poprawić wizerunek przedsiębiorcy w kraju.
Na Dolnym Śląsku trzy czwarte P K B wytwarzane jest przed, przez przedsiębiorców i dlatego Konfederacja Lewiatan, aktywnie działając, chce poprawiać wizerunek przedsiębiorców, który jeszcze u niektórych ludzi mieszkających na tym terenie nie jest dobry, a przede wszystkim chce łamać bariery pomiędzy administracją a przedsiębiorcami, które niestety jeszcze występują.
Konfederacja Lewiatan oparła swój raport na badaniach przeprowadzonych na ośmiuset przedsiębiorcach i przedstawicielach administracji. Tak powstała czarna lista barier dla rozwoju przedsiębiorczości w relacjach między administracją a biznesem.
Największe bariery, jeżeli chodzi o przedsiębiorcy a samorząd, są takie, że no, samorządowcy często nie chcą rozmawiać z przedsiębiorcami, nie chcą prowadzić dialogu, nie chcą konsultować pewnego rodzaju dokumentów, wychodząc z założenia, że przecież te wszystkie dokumenty są w odpowiednim czasie w, przedstawiane w odpowiednich miejscach.
Jak mówi Jeremi Mordasewicz, ekspert i doradca Konfederacji Lewiatan, w porównaniach międzynarodowych Polska zajmuje miejsce dopiero w szóstej dziesiątce, jeśli chodzi o łatwość prowadzenia działalności gospodarczej, co oznacza, że ponad pięćdziesiąt państw na świecie stworzyło lepsze warunki dla biznesu niż Polska.
Jedna kwestia to są niejasne i często zmieniane przepisy, do których musimy się dostosowywać. Druga sprawa to są niskosprawne instytucje publiczne, które obsługują przedsiębiorców. Jeżeli na rozpatrzenie sprawy w sądzie, na dochodzenie swoich należności na drodze sądowej, a potem egzekucji komorniczej zabiera nam ponad dwa lata, to znaczy, że przedsiębiorcy nieuczciwi mogą czuć się bezkarni, a przedsiębiorcy uczciwi czują się bezsilni. To oznacza, że wzrasta ryzyko prowadzenia działalności gospodarczej.
Inne bariery według Lewiatana to dwuletnie oczekiwanie na pozwolenie na budowę, zbyt wysokie podatki i składki na ubezpieczenia społeczne, zbyt sztywne prawo pracy, niedopasowanie edukacji do potrzeb przedsiębiorców czy nadmierne wymogi ochrony środowiska.
Polacy zorientowali się, że nie mogą konsumować na kredyt, nie mogą zadłużać się w celu finansowania konsumpcji, a inwestorzy zagraniczni w mniejszym stopniu gotowi są do inwestowania w naszym kraju. To oznacza, że musimy zmienić mechanizm wzrostu gospodarczego. Musimy w większym stopniu opierać się na inwestycjach krajowych i na wzroście produktywności dzięki wzrostowi innowacyjności.
Ekspert Lewiatana widzi dwie główne zmiany, które są konieczne. Przedsiębiorcy muszą odejść od autorytarnego stylu zarządzania, który dominuje w kraju, i bardziej po partnersku traktować pracowników, którzy będą wtedy bardziej zmotywowani do pracy i bardziej innowacyjni.
Państwo musi zlikwidować przywileje emerytalne, które kosztują nas rocznie ponad dwadzieścia miliardów złotych i te pieniądze powinny być skierowane na inwestycje. Po drugie, państwo musi zmienić system edukacji. Chodzi o to, aby Młodzież kształcona była w dostosowaniu do potrzeb gospodarki i do trendów gospodarki w długim okresie.
Państwo powinno także usprawnić pośrednictwo pracy, bo jak mówi Jeremi Mordasewicz, mamy w kraju ponad dwa miliony bezrobotnych i ponad sześćset tysięcy nieobsadzonych stanowisk pracy, co znaczy, że nie sprawdzają się urzędy pracy. Przed Dolnym Śląskiem jego zdaniem stoi ważne zadanie utrzymania tu młodzieży, żeby nie uciekała za granicę, jak to się stało na Opolszczyźnie czy na wschodzie kraju. Najważniejszym kapitałem tego regionu są zasoby pracy, dlatego ważna jest reforma pośrednictwa pracy.
W publicznej szkole podstawowej numer dwadzieścia jeden wręczone zostały medale i wyróżnienia dla najlepszych zawodników piłkarskiej drużyny U K S Olimpijczyk.
U K S Olimpijczyk powstał w dwa tysiące piątym roku i obecnie zrzesza około dwieście dwadzieścia dzieci z wałbrzyskich szkół podstawowych. Klub składa się z kilku sekcji, wśród których największa jest sekcja pływacka i piłkarska. Najmłodsi mają do dyspozycji między innymi boisko ze sztuczną murawą, basen oraz halę sportową na Podzamczu.
Największą sekcją klubu jest sekcja pływania, w której ćwiczy około stu pięćdziesięciu zawodników. Natomiast na tak najbardziej dynamiczną sekcją, zarówno pod względem aktywności zawodników, jak i rodziców i trenerów, jest sekcja piłki nożnej. Sukcesem jest, że po prostu tyle dzieci regularnie przychodzi na spotkania i świetnie się przy tym bawią. Odbywamy oczywiście zawody pływackie. W tym roku mieliśmy, no to powiedzmy na tych zawodach nieformalnych Mistrzostw Wałbrzycha zajęliśmy tam drugie miejsce. No może w następnym roku uda nam się gdzieś dalej z dziećmi pojechać.
Podczas uroczystości w Publicznej Szkole Podstawowej numer dwadzieścia jeden nagrody i wyróżnienia otrzymali zawodnicy piłkarscy drużyny U K S Olimpijczyk. W ostatnim czasie zespół może pochwalić się kilkoma sukcesami, między innymi pierwszym miejscem w halowym turnieju Żaków w Świebodzicach.
Piłka mnie zainteresowała, dlatego że ciągle ją oglądałem. Widziałem dużo meczy Barcelony, Realu.
Gram na y, ataku i y, zainteresowała mnie piłka nożna, bo, y, bo bardzo, no jak byłem mały, też lubiałem piłkę nożną.
Jestem różnie, raz bramkarzem, raz na ataku i raz w obronie. No idzie mi dobrze i klubowi też.
Władze klubu zapraszają wszystkie dzieci z Wałbrzycha zainteresowane uprawianiem sportu do udziału w treningach.
Chodzą tutaj dzieci z, nas-, z naszej szkoły, ale i także dzieci po prostu dojeżdżają z całego Wałbrzycha, także zapraszamy. Teraz zbliża się okres wakacyjny, mamy przerwę. Z tego co wiem, sekcja piłki nożnej zaczyna działalność już w sierpniu, będą wznowione treningi, natomiast sekcja pływania i tańca dopiero od września. Ale oczywiście no, jak ktoś po prostu planuje żeby dziecko spędzało no, ciekawie, zdrowo czas, to, to, to zapraszam faktycznie tutaj do U K S Olimpijczyk.
Młodzi zawodnicy z uczniowskiego klubu sportowego G I M z Głuszycy osiągnęli spory sportowy sukces, zdobywając na Mistrzostwach Świata w trójboju siłowym brązowe medale.
Wioletta Sobczak i Kamil Dec, na co dzień uczniowie gimnazjum w Głuszycy, mimo młodego wieku mogą pochwalić się wielkimi sukcesami nie tylko w naszym kraju. Wychowankowie stosunkowo młodego klubu U K S G I M, działającego od dwóch lat przy gimnazjum w Głuszycy, wrócili z Mistrzostw Świata w trójboju siłowym z garścią medali.
Akurat tutaj ta dwójka to, to, to byli od razu na początku sezonu typowani, że wystartują w tych mistrzostwach. Zakładaliśmy, że wszystko się uda, dlatego szykowaliśmy, żeby szczyt formy wypadł akurat w tym okresie. Jeżeli by, by osiągnęli szczyt formy dużo, dużo wcześniej, to ciężko by było utrzymać. Teraz by był spadek formy i, i, i ich pewnie medali by nie było. Także delikatnie z obciążeniami, nie, nie wchodzili aż na takie wielkie obciążenia często i, i w ten sposób udało się formę utrzymać, właśnie tą najlepszą przygotować na czerwiec.
Konkurencje trójboju, w których startowali zawodnicy na mistrzostwach, to przysiad ze sztangą, wyciskanie sztangi leżąc i martwy ciąg. Wioletta Sobczak startowała w kategorii do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów juniorek do lat osiemnastu. Jej wynik w trójboju to dwieście pięćdziesiąt kilogramów, na który składały się osiemdziesiąt pięć kilogramów w przysiadzie, pięćdziesiąt dwa i pół kilograma w wyciskaniu i sto dwanaście i pół kilograma w martwym ciągu. Kamil Dec startował w kategorii do pięćdziesięciu dziewięciu kilogramów juniorów do lat osiemnastu. Łącznie w trójboju osiągnął wynik trzysta osiemdziesiąt pięć kilogramów, w tym sto trzydzieści kilogramów w przysiadzie, dziewięćdziesiąt dwa i pół kilograma w wyciskaniu i sto sześćdziesiąt dwa i pół kilograma w martwym ciągu. Oboje zdobyli brązowe medale oraz pobili rekordy Polski. Zawody odbyły się w Suzdalu w Rosji, więc sportowcy powrócili z pełnym bagażem wrażeń.
Z Rosji, no to te, te budowle takie. Dużo cerkwi widzieliśmy w ogóle tam w okolicach i takie stare budowle były. Stare budynki. Ja, miła atmosfera była na zawodach także.
Że poznaliśmy dużo ludzi z różnych krajów. Niektórzy byli sympatyczni, niektórzy nie. No, inne widoki w ogóle, bo Rosja to inny kraj taki, trochę stary, bo akurat byliśmy w takiej wiosce, ale było fajnie, pogoda dopisywała i w ogóle.
Występ na zawodach najwyższej rangi to także niezapomniane przeżycie, choć jak mówią sportowcy, powoli uczą się opanowywać emocje związane z takimi wydarzeniami.
No straszna trema jest, ale już nauczyliśmy się to opanować trochę.
Ja tak nie za bardzo się bałem, bo to już nie, nie...
Nie pierwsze zawody, ale,
No właśnie. Startowałem już kilka razy, to przyzwyczaiłem się do tego stresu, ale zawsze coś było takiego, że
ale jednak to duża impreza, Mistrzostwa Świata i to jeszcze trenujemy bardzo krótko, to Wielkie przeżycie to jest dla nas.
Oprócz medali za wynik ogólny w zawodach, organizatorzy przyznawali także medale za poszczególne konkurencje, dlatego Violetta przywiozła łącznie trzy medale brązowe i jeden srebrny za martwy ciąg. Kamil natomiast powrócił z kompletem czterech medali brązowych. Klub, choć działa od niedawna, może pochwalić się już ponad trzydziestoma medalami zdobytymi na zawodach rangi krajowej i międzynarodowej. Wyjazd na Mistrzostwa Świata do Suzdalu był możliwy dzięki wsparciu sponsorów oraz Starostwa Powiatowego w Wałbrzychu.
Zarząd Dróg, Komunikacji i Utrzymania Miasta zapowiada, że podczas wakacji w kursowaniu autobusów nie będzie rewolucyjnych zmian. Taniej komunikacją miejską podróżować będą dzieci i młodzież.
Od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia zmienią się rozkłady jazd linii C, a linia numer cztery w okresie wakacyjnym nie będzie kursować w ogóle. Pozostałe rozkłady jazdy mają pozostać bez zmian.
Będą to generalnie kosmetyczne jedynie zmiany. Dotyczą one dwóch linii komunikacyjnych. Linia numer cztery w okresie wakacji nie będzie kursowała, natomiast <clears throat> linia numer C nastąpi zmiana rozkładu. Autobusów będzie o trzy mniej, ale będzie przykładowo A naprzemiennie z C, czyli generalnie ta częstotliwość będzie na poziomie około ośmiu minut, czyli co osiem minut A albo C będzie odjeżdżało zarówno z Placu Grunwaldzkiego, powiedzmy sobie, w kierunku Piaskowej Podzamcza, jak również z kierunku Podzamcze Piaskowe w kierunku tutaj Placu Grunwaldzkiego i dalej Placu na Rozdrożu.
Kolejną zmianą wprowadzoną na okres wakacji jest tańszy bilet dla dzieci i młodzieży.
Co roku Zarząd Dróg Komunikacji i Utrzymania Miasta zgodnie z obowiązującą taryfą wprowadza na okres wakacyjny od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia dla dzieci, młodzieży w wieku od siedmiu do dwudziestu lat bilet o nominale jednego złotego.
Zarząd Dróg Komunikacji i Utrzymania Miasta w Wałbrzychu informuje, że od pierwszego lipca zmienią się godziny jego pracy. We wtorki będą dłuższe od siódmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści, za to w piątki krótsze od siódmej trzydzieści do czternastej trzydzieści. W pozostałe dni będzie funkcjonował bez zmian od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. W okresie wakacji nieczynny będzie także punkt sprzedaży biletów na Piaskowej Górze przy ulicy Głównej.
Zbliża się ostatni czwartek miesiąca, czyli cykliczne spotkania kobiet w Galerii Wiktoria. Tym razem dwudziestego siódmego czerwca o godzinie osiemnastej kobiecanki zapraszają wałbrzyszanki na warsztaty Inspiracje wokół biustu.
Zapraszamy serdecznie w najbliższy czwartek, godzina osiemnasta, Galeria Wiktoria, cykl spotkań e, Inspiracje. E, Inspiracje zawsze w ostatnie czwartki miesiąca w Galerii Wiktoria, pierwsze piętro, także zapraszamy wszystkie panie, wstęp oczywiście jak zawsze u kobiecanek wolny. E, a co tym razem? E, po seksie, e, po kobiecych więziach, po pięknych portretach, czas na nasze biusty, drogie panie. E, tym razem pod lupę weźmiemy nasz największy atrybut kobiecości, będziemy się badać, będziemy uczyć się, jak to robić na specjalnie do tego przygotowanych pantomach.
A oprócz tego oczywiście uroda, pielęgnacja, dobór, odpowiedni dobór staników, spotkanie z brawiterkami, pielęgnacja, pokaz masażu właśnie tej części ciała, także serdecznie zapraszamy. Godzina osiemnasta, najbliższy czwartek, Galeria Wiktoria, Inspiracje Kobiecanek.
To już wszystko w serwisie informacyjnym. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com. Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt.